Cześć dzieciaki! Dzisiaj Wam pokażę moją ostatnią obsesję. Naprawdę moją ostatnią obsesję jest na tym kanale, bo w ogóle nie jest związana z makijażem i z takimi innymi rzeczami. Ale po prostu to jest dwadzieścia złotych, które tak ułatwia życie, że to jest aż, może aż to jest straszne, że jestem taka leniwa. Ale moi drodzy, uwaga, co to jest. Jeśli jeszcze ktoś tego nie ma, <laughs> a nie lubi składać ubrań, to powinien sobie kupić. Ja nie cierpię składać ubrań, prasować nienawidzę, nic prawie nie prasuję. Mam chyba z pięć rzeczy, które prasujemy, koszule jakieś tam ze dwie albo trzy i ja i Michał. W każdym razie tak, to jest taka tacka do składania ubrań, którą ja, my kupiliśmy ją na Allegro, na Allegro i mówię, ona kosztowała chyba dwie dychy, albo może nawet mniej. Nieistotne. W każdym razie tak, to jest, po prostu pokażę Wam, jak się na nie składa ciuchy, bo to jest błyskawiczne i bardzo proste. Piękna koszulka z y, tym złym panem z łap, ze złap gołębia. I tak, rozkładam sobie tutaj na niej koszulkę, zaginam tutaj dół, żeby wszystkie były w jednakowym rozmiarze. Koszulka każda z tego po złożeniu wychodzi w równiutko taka jak kartka A cztery, więc idealnie się mieszczą do szafek. I teraz hyc, z drugiej strony hyc. Jeszcze raz, żeby zagiąć rożek tej, tego rękawka. Pyk! I złożone. I gotowe. I wszystkie koszulki są jednakowe, można je wrzucić do szafy, nic się nie rozsypuje, nie rozwala. I składanie całej tam suszarki czy dwóch suszarek ubrań zajmuje mi kilka minut. I tak po prostu chciałam się podzielić, jak ktoś jest taki leniwy jak ja, to może się ucieszy. Dobra, wszystkim życzę Wam cudownego tygodnia i do zobaczenia następnym razem. Na razie!